Całość na moją komendę. Baczność! Na prawo patrz! Panie komandorze, kierownik Jacht Klubu Północnego Włodzimierz Krusiński melduje zaproszonych gości, sympatyków i członków klubu do uroczystości podniesienia bandery.
Dziękuję bardzo. Dajcie spocznij.
Spocznij!
Serdecznie Was wszystkich po prostu witam na naszym otwarciu sezonu żeglarskiego i motorowodnego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Witam zarówno członków klubu, jak i rodziny członków klubu oraz sympatyków, którzy nas odwiedzają. Szczególnie chciałbym powitać komandora Jacht Klubu Polskiego, pana Mroczka, proszę bardzo, który był uprzejmy przybyć na naszą uroczystość. Również witam prezesa Gdańskiej Federacji Żeglarskiej, kolegę Załuckiego, notabene członka naszego klubu, ale również pełniącego tą zaszczytną funkcję prezesa Federacji. No, pogoda, jak Państwo widzicie, jest taka jest. Zamierzaliśmy troszkę po prostu uczcić tą dzisiaj, ten dzisiejszy dzień na świeżym powietrzu, ale podejrzewam, że chyba nam to się nie uda. W najbliższym sezonie nawigacyjnym życzę Państwu wiele udanych rejsów, życzę odpoczynku na wodzie, życzę oderwania się od codziennych kłopotów, problemów i spędzenia w klubie przyjemnie czasu. Po, z takich bieżących informacji klubowych, korzystając z tego, że jest tu spora część członków klubu, w przyszłym tygodniu już zostaną zamontowane, Państwo widzicie, na dachu tego budynku panele fotowoltaiczne. I od pierwszego czerwca tego roku będziemy producentem prądu. Będzie to prąd, który będzie częściowo zużywany na nasze potrzeby, a reszta będzie odsprzedawana do energii. W związku z tym jest nadzieja, że nam się po prostu te rachunki za prąd zmniejszą. Może to być piętnaście procent, może być to dwadzieścia procent, no ale, ale jest to po prostu rzecz. Ale najważniejszą rzeczą to jest to, że z racji zamontowania tej elektrowni fotowoltaicznej zmniejszy się emisja C O dwa do atmosfery. Wiecie o ile? O pięć ton. O pięć ton zmniejszy się emisja C O dwa do atmosfery, bo tyle, żeby wyprodukować powiedzmy te osiem tysięcy kilowatogodzin rocznie, to niestety tyle dwutlenku węgla trzeba wypuścić do atmosfery. I jakbyśmy naokoło byśmy się obejrzeli, a wszyscy by mieli po prostu elektrownie fotowoltaiczne, to mielibyśmy powietrze o wiele, o wiele czystsze. Nie? I druga sprawa jest taka, jeszcze dokładnie nie wiem, w którym dniu, ale będą, będzie ogłoszenie. W każdym razie będzie to albo dwudziesty pierwszy, albo dwudziesty drugi rozumiem, czerwca w Gdyni, w Alei Żeglarskiej Zasłużonych będzie odsłonięta tablica poświęcona pamięci Aleksandra Bereśniewicza. Jest to dla nas, jest to, był to członek naszego po prostu klubu przez długie lata i jest to dla nas po prostu okoliczność, której, której powinniśmy w miarę możliwości dość licznie wziąć po prostu udział. Będzie w tej sprawie odpowiednie po prostu ogłoszenie. I jeszcze kolejna po prostu rzecz. Na walnym zebraniu członków spółdzielni została podjęta uchwała, że na terenie klubu zarówno kapitan Aleksander Bereśniewicz, jak i założyciel klubu Zbigniew Otrowski będą mieli swoje tablice pamiątkowe, których odsłonięcie przewidujemy na dwudziesty, osiemnastego lub dwudziestego pierwszego października, połączone z zakończeniem sezonu i z sześćdziesięciopięcioleciem klubu. Chcemy po prostu póki co te dwie osoby uhonorować tablicami po prostu pamiątkowymi. No i to byłoby wszystko z tych formalnych po prostu rzeczy. Proszę podnieść banderę.
Całością moją komendy. Baczność! Poczet banderowy do podniesienia bandery. Wystąp! Spocznij! Baczność! Na banderę patrz! Banderę podnieś! Spocznij! Poczet banderowy wstąp!
No i jeszcze wypada mi powiedzieć te sakramentalne słowa. Sezon żeglarski i motorowodny w Jacht Klubie Północnym w roku dwa tysiące dziewiętnastym został otwarty.
Brawo!
Jest, tak, jeszcze jakieś powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut i panie nam przygotują po prostu posiłek i piętnaście dwadzieścia minut zapraszam wszystkich po prostu na naszą salę. Tak jak mówię, na razie na powietrzu nie przyjmujemy. Teraz poproszę kolegę komandora.
Dobry. Klubu.
Serdecznie dziękuję. Serdecznie.
Wychyliliśmy się przez szereg trochę wcześniej, ale w Polsce w tym wprowadzono wczesną emeryturę sześćdziesiąt pięć lat.
Przez troszkę wcześniej, <laughs> ale... A, <laughs> i dlatego, i dlatego, i dlatego, no, no pewnie się nie załapiemy na tą trzynastkę.
Myślałem, że się załapiecie na tą trzynastkę. Życzę pomyślności klubowi. No, jak za późno.
Niemniej, niemniej serdecznie dziękuję, serdecznie.
Dziękuję i powodzenia klubowi.
Proszę bardzo, to jest z okazji sześćdziesięciopięciolecia istnienia naszego klubu. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby, proszę zabrać głos i powiedzieć kilka słów, proszę bardzo, zapraszam. Nie ma chętnych, w związku z tym serdecznie dziękuję i za te kilkanaście minut zapraszam na salę.
Żarty.
Proszę.